Cześć, mam na imię Krystian. Możesz również kojarzyć mnie z nazwy Uzależniony, ponieważ prowadzę media społecznościowe, takie jak Facebook, YouTube, TikTok i Instagram, na których to mówię o sprawach dotyczących mocno uzależnienia. Jak wiadomo, wiele rzeczy musi się wydarzyć w życiu osoby uzależnionej, żeby zaprzestała swojego nałogu i co ważniejsze, żeby do niego nie wróciła oraz odzyskała szczęście utracone przed laty, wlewając w siebie i wciągając całą masę trujących substancji. Tak jednak czasami wystarczy jedna iskra, żeby zmienić swoją świadomość, żeby popchnąć dalej swoją wiedzę i ocknąć się w momencie, w którym nie jest jeszcze za późno, w którym możesz odzyskać swoje życie. Przygotowałem specjalny projekt, jakim jest teledysk. Teledysk ten jest mocno naszpikowany właśnie takimi iskrami. Każde słowo to fragment prawdziwej historii. Mojej, lecz nie tylko. Wierzę głęboko, że odnajdziesz tam swoją iskrę. Dlatego zachęcam Cię bardzo, żebyś już dzisiaj o 17:00 wszedł na Facebooka i włączył sobie ten teledysk, skupił się i obejrzał. Dlatego bardzo mocno i serdecznie zachęcam Cię do obejrzenia mojego teledysku, który ukaże się już dzisiaj o godzinie 17 na Facebooku. Jeśli jesteś osobą uzależnioną, bądź znasz inne osoby uzależnione, czy też współuzależnione, bardzo Cię proszę, żebyś udostępnił, polajkował i skomentował, dlatego że to zwiększy zasięgi. Większa grupa osób będzie mogła to dostrzec. Nigdy nie wiadomo, do kogo to trafi. Być może Twoje udostępnienie uratuje komuś życie. Nie oszukujmy się, ja wiem, jak to działa. Większość uzależnionych po prostu oleje to i dalej będzie chlało. Ale jest szansa, że zobaczy to przynajmniej jedna osoba, która może się zastanowić. Może się zastanowić, może jej przyjść do głowy taka myśl, że okej, ten gościu dobrze gada, kurczę, może ja naprawdę mam problem, może powinienem rzucić. Możesz uratować komuś życie takim jednym głupim udostępnieniem. Do tego serdecznie Cię zachęcam. Do 17:00. Cześć!